Z tej strony Łukasz i jesteśmy z Mileną.
Cześć!
No i dzisiaj będziemy robili opening. Mm, I też będziemy sobie grać, bo wyszedł nowy karnet zadymiarski. Mm, Także zostawcie łapeczkę w górę i my już przechodzimy do openingu. Dobrze, to najpierw zaczynamy od Big Boxa. Mamy cztery przedmioty.
osiemdziesiąt siedem monet, siedemnaście,
No teraz siedemnaście złomów wyposażenia. O, prędkość żeton.
y, o,
El Primo dwanaście i Sandy piętnaście.
dwanaście, piętnaście.
Tutaj macie moje szanse. I okej. I teraz y, popatrzcie. I teraz Megaboxa otwieramy. Ojejku. I siedem.
Pokaż. No, siedem.
Dobra, złom wyposażenia.
Y, osiemdziesiąt cztery, jeden,
Punkty życia. Q, Jessie, Buzz, Pan P, no i Brock.
trzy, dwa,
Niestety nic nie ma. Ale może szanse się powiększy.
siedem.
Nie.
Dobra.
Chamskie <laughs> to. Dobra.
Gramy.
Mm. Sekunda. Mm. Dobra. Mm. To my z Mileną tutaj wybierzemy misję i widzimy się po krótkim cięciu. Z Mileną zdecydowaliśmy się na misję wygraj osiem razy mecz i zadaj obrażenia. Więc ja już ją tutaj zapraszam. I potem... Aha. I potem jak już zdobędziemy poziom trzydziesty, no to tak, no za kilka dni, no to e, będzie wielki opening do trzydziestego poziomu, więc no. Dobra, dajemy ready. Dobra. To ty idź tam na lewo, Milena.
Okej.
Hot sugar and spice.
Na
Numbers don't
A właśnie, i jutro będzie chyba darmowy Megabox w Brawl Stars, więc też nagramy z tego specjalny odcinek. Nie, Milena?
Mhm.
Kurczę. Straciłem swoją formę. Dobra, i teraz...
Dzień dobry na górę.
No, no, nie, poradzę sobie. No, <laughs> nie poradziłem sobie.
Aha. To nie, ja też sobie nie poradziłam.
Dobra, to teraz ja idę na lewo, a ty idź do góry.
Okej. Będzie sama na górze.
Sugar and spice.
O, No ten to... No teraz na górę jest na dole się tam takiego. Nie, on to
Dobra. No, nie udało. Więc może na innym trybie po prostu, nie?
No. No, możemy zagrać na innym trybie.
I jakby się ktoś pytał, dlaczego już mam zero odświeżeń, to tutaj było... Mm, jak to się nazywa? Zagraj dziesięć razy ponownie. W sensie zagraj, użyj przycisku, zagraj ponownie dziesięć razy. <clears throat> Dobra, to dajmy sobie duo może.
Okej.
Albo bula mo? Chociaż nie, bo to jest za piątek. Dobra.
No ja, ja też mam misję z Pepper.
Mhm.
Nie wiem jaką miałem. O nie, to nie lubię tego trybu. Jest tu jakaś misja.
Z dala rzucaj, bo to będzie wychodziło.
No nie wiem, co to jest.
Mhm. No, to.
Ja wiem, co jest tam w środku. Jest.
Ja mogę sobie tam... Albo dobra. Dobra, lecę. Wielu z was teraz może mnie nazywać idiotą, ale... Dobra, skacz.
Tak,
Mhm. Nie skacz. <laughs>
skakać czy nie skakać?
Nie wiem, no <laughs> chyba już tam jesteś, nie? <laughs> No, już nie.
Nie. No już nie jestem niestety.
Dobra, y, łapeczka w górę. Fajna mapa.
Fajna mapka.
Dobra, dajemy ready.
No, dajemy.
Mhm, okej.
Okej.
Dobra.
Nie.
E, idziemy do przodu. Chociaż ty tam zostań. Zostań tam.
Nie.
Dobra, uciekłem.
Zostałem.
Dżin, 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 dżin!
Dobra, to i i
Genę! Genę! Ge Raf, dobra, Raf zabiliśmy. Przeklinam cię, M. Dobra. Mm. No, no, coś, coś poszło nie tak.
No, dokładnie tak.
Dobra, łapka w górę.
Yy,
Deszczu monet?
No fajna. O no?
Nie, ja nie chcę deszczu monet, ja chcę podwajać żeton. O nie.
I co?
On już usunięty. Kurczę.
No bo...
Szkoda.
No szkoda.
Good to go.
Zezłościłem się. Jutro chyba będziemy tak jakby nagrywać telefon, telefon. O kurczę, ale mapa. Ale dobra, jutro będziemy nagrywać telefon telefonem, tak jakby ten opening Megaboxu, bo mamy kilka kont i z kilku kont będziemy otwierać.
Nie no, tak. Mhm. No dobrze, to
Ja daję łapkę w dół, bo przegrałem.
<laughs> No fajnie, fajna mapa. Mi się jakoś super nie podobała. Ja sobie zmienię postać, żeby zobaczyć.
Ale ludzie, przecież Kieł jest teraz epicki, tak? Czemu ja nie trafiłem z Megaboxa go? No powinienem trafić przecież.
Yy, poczekasz na mnie? Poczekaj chwilkę.
W sumie może sobie coś kupię?
Dobra, ja może wezmę. A ja mam tego skina do Biec jakiegoś. Nie. Okej. Ja kiedyś miałam tą biedroneczkę taką
Dobra. Aha, to na starym koncie.
Albo na, na tym drugim końcu.
Nie wiem, tak szczerze.
No nie wiem.
Nie, nie, co, nie, co się dzieje? Dobra, słuchajcie, biorę... Albo dobra, niech niech zostanie.
Ja biorę B.
Let's see what's buzzing.
Mhm.
Ciekawa mapa.
No.
Milena, ile musimy wbić łapek, aby był kolejny odcinek?
Yy, pięć.
Pięć łapek!
Albo trzy. Pięć albo trzy.
No to, to trzy.
Okej, to trzy.
Bo jutro musimy nagrać kolejny odcinek.
Mhm.
A przecież nie sądzę, że w ogóle te trzy łapki wbijemy.
No mi też się wydaje, że raczej nie. Ale widzimy. Mhm.
Jest!
Ja wejdę w takie łapki, żeby ich później nie było.
No, super jestem. Mam wielki mózg. A w ogóle to wiecie, że jestem strojem? Tak, wiem, że to jest ogromne odkrycie. Ale chciałem się wam pochwalić. Uuu, było to dobre.
Więc wszyscy są na dole, to mam pszczółki.
Let's see what's buzzing.
Energiczną pszczółkę.
No ty spajku jeden, ty.
Nic to nie
Trzeba ich zabić.
No, Nie zabiłem ich.
W ogóle to oczekujcie na informacje w jutrzejszym filmie, bo będzie ona gruba.
Nie.
Naprawdę, będzie gruba. Jeżeli uda mi się to zorganizować, to oczekujcie tej informacji.
Ja też chcę pomalować.
Ty, jak to się nazywa? Graficiarze to mówią.
Umiem zrobić X.
Oho, jest przeglądane.
To no. Nie, to
Tak, boginię.
Godziny. Godziny? Godziny. Ja słyszałam najpierw bo, boginię, a nie bo.
Nie! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem?
No.
Ja pie...
Cholera. <laughs>
<sighs> Chwila, musimy zrobić tę misję na dzisiejszym odcinku.
Mi się ta mapa nie podobała.
Hmm. Dobra, nie wiem, jaką mapę możemy wziąć.
Mm, no w sumie możemy to zostawić, bo to jest fajne, albo knockout.
No, hmm. No to zostawmy to.
O! Skrzyneczkę mamy na powitanie. Skrzynka.
Ja idę tu, czy gdzie?
No, spróbuj.
<gasps> Major Rosa.
Ej, jak?
Major Rosa.
Co to jest?
O!
Jak on tu przyszedł?
No bo ma strzałeczkę tutaj.
A?
Dobra, nie ma już Rosa.
Grafiki, grafiki, grafiki.
Grafik. Ja pierniczę.
Co? Nie wchodzić?
No nie.
<clears throat> Nie, komórki się zbliżają. Będę musiała wziąć.
Hmm. Hmm. No to możemy iść tam.
Albo to.
No to chodź. Ja nie mogę, co się dzieje.
O nie!
<laughs>
Nie, po prostu super. <laughs> Nie, to było super przeżycie.
Ty, kto tam był?
Nie wiem, jakiś na nich. <laughs>
Ja pierniczę, Major Rosa. <laughs> Czemu jesteśmy tacy słabi? Dobra, nie, ja nie robię tej misji z Meg, tylko z Bullem, o.
Bo to widzowie nie, by, nie zmienili łapek. A ja, a ja nawet nie będę robić misji.
Chociaż nawet nie ten gadżet wezmę, bo
Nie wiem, kogo wziąć.
regeneruj punkty życia.
Kogo wziąć? Nie wiem. Dobra, ja biorę moją ulubioną postać.
<laughs>
Nie!
Nie, zostań.
To jest tak mało miejsca.
Ja mam klaustrofobię w ogóle, co się dzieje?
<laughs>
Daj mi dużo zdrowia.
No nie.
A ty nie dostajesz tego zdrowia przecież.
O. Nie. <laughs> O nie!
Zostań tu. Czekaj, jeszcze nie. Teraz, szybko.
<laughs> O nie, nic się stało.
Ja nie mogę postać mi... Aha, bo w sumie tak by się nie marnuje.
A tak to jeszcze trwało kilka sekund.
Nie, lag! Jest. Nie no, nie przeżyję.
O nie, ale fajnie to zrobiłem. <laughs>
No idź se.
No i co? To nie jest jak my wygramy. No odejdź od...
Jesteśmy dość dużo zdrowia.
No, dużo zrobię.
Wiesz co, w sumie to możemy iść już do chmurek, bo i tak wygramy. W sensie na misji będzie źle. <gasps> Ale to jest genialne.
Uuu. To, to, to.
Dobra, ulepszonka.
<laughs>
No nie!
O nie, nie.
Tak?
O, ja się tutaj urodziłem.
Urodziłam.
<laughs> No nie, oni mnie zaatakują. Nie, nie chcę jeszcze żyć.
No to daj sobie ulepszonko.
Ja mam rodzinę.
Co? Ty masz rodzinę?
<laughs> Co? Nie.
Naprawdę?
To pochodzisz mi
Dobra, dawaj ready, bo ja cię nie znam.
Co?
Ja nie wiem, kim ty jesteś.
Co?
Nie wiem.
Co ja tu robię?
Co to jest? No dobra, koniec. Ja nie mogę, dobra, zabijamy go.
Kto to?
No chodź tu. Jackie.
Tiki, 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 tiki. Masz ulepszonka? Masz.
Naura. Naura.
Laura.
Naura.
Nie lubię Edgarów. Wszyscy Laura. My sobie chodzimy. Nie.
Naura.
Laura.
<laughs> Gdzie idziesz? Jesteś tajemniczy.
Naura.
Laura. Laura, Laura. <laughs> Gdzie ty uciekasz?
Bo ja szukam, żeby zrobić komuś...
No, Laura.
O! Naura.
No gdzie? Stop.
O, tu ktoś był.
No. No, on ucieka. O, jest. Bo zasadził na nas. O, jest. Laura.
Naura. Mam twoje ulti. A to ty sobie weź.
Laura.
Naura. Naura.
No. <laughs> Jakie to było proste.
No. A, ukłonię się gdzieś szybko.
O tak. Totalnie niebieskie
Wiecie co? Może zaczniemy już otwierać te skrzynki. Jak myślisz, Milena?
Mm, zobaczmy, a możemy jeszcze wbić jeden poziom?
A może do dziesiątego i potem zrobimy opening z tego ogólny.
Okej.
Tak? Myślisz, że takie rozwiązanie będzie spoko?
No myślę, że tak.
A potem dziesięć skrzynek otworzymy aż.
Mhm. O, jest. Skrzyneczki na powitanie. Skoczysz? Aha. O, super.
Naura!
Robisz Laurę?
Tak, robię Naurę. Już dwa razy zrobiłem Naurę.
Czemu ty skaczesz, jak można ten profesjonalny tryb?
Bo ja jestem extreme.
No,
Nie!
O nie. Tam zasędzi na górze.
<laughs> No.
O, dobra.
O nie.
Jest. O, no i kolejnemu uciekł.
Naury. O. Nie rób naury. Nie rób na... Nie skacz! Nie skacz! Nie patrz w górę.
O, a tu jest drugi.
Ja nie mogę. Czemu ty musiałeś mister P? No, mister B.
O, jest, zabiłam. Zrobiłam mu naura. <laughs> Jest, zrobiłam mu naurę.
Nie! Jeszcze, szybko, szybko, szybko.
Nie zrobiłeś naura?
Naury.
Naury?
O.
O nie. Marnie nie zrobiłeś.
Dawaj. No ja w Narni nie stworzyłem, ale ja nie stworzyłem.
Nie stworzyłeś szoku?
No kurczę!
O!
Ty, ale jak się... Dobra, nie spoilowałem. Jak ktoś nie oglądał tego filmu.
Na którego nie było?
Mhm. Nie.
Umieram. Umieram.
No próbuję zrobić naurę, ale oni nie, oni nie, oni nie dają się zrobić naury.
Zrób naurę. Tak?
Dajesz, Milena! Walczysz z nimi, bo ja już nie żyję. No zabij Sandy! Zabij Sandy!
No przecież zabiłam Sandy!
No walnij go!
No zabiłam Sandy! Nie podobała mi się mapeczka.
No, była okropna.
No.
Jeszcze dwie rundy. Albo trzy. Czekaj, ja muszę sobie zobaczyć.
Pięćdziesiąt.
Dwie.
Pięćdziesiąt.
Wygrane oczywiście.
A no to niestety.
Ja nie mogę.
O nie!
Siemaneczko.
To jest grafik.
Graffiti.
Grafiki. Mamy to K i i tu jeszcze musisz dorobić tę emotkę brak.
To jest Star Park.
Nieważne, że nie wiem. Tak, to nieważne. Zrób coś indziej. To nie chodzi na tamten.
Dobra. Chociaż nie lecimy w sumie. Ja muszę... Chodź ze mną, chodź ze mną szybko, bo teleport się wyłączy zaraz.
Nie. Jakie odważne.
No jasne, że tak.
No przecież wiem. <laughs>
O, o kurczę.
O nie. Jest.
No nie.
Jest nagrywanie.
Milena, błagam cię, pomóż mi. Ty, ja umrę.
No myślisz, że co robię?
Że się obijasz non stop.
Ja
Dawaj, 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 ty masz wielki zasięg.
O jest.
No, spaghetti z
Nawet fajna była mapa.
A ja nie wiem już, co ja daję w ogóle.
<laughs> Ja też nie.
Ech.
Ale już mamy szybkość.
No, jesteśmy szybcy, jak normalnie Zygzak McQueen. Dobra, idziemy na strzałkę, chodź na strzałkę. Dobra, zostań tam lepiej.
<laughs>
No to się dzieje, tak, to jest twoja mama.
Bardzo spokojnie.
No, to jest twoja mama, Milena.
<laughs>
Wiesz, co to jest twoja mama? Nie? To co to jest?
Tak.
No, super.
Ludzie gdzie walczą. Okej, skaczę.
Nie skacz!
No przecież chmurki by mnie zabiły.
Ja pierdolę, co ty masz, Milena?
No już on zginął.
No, Naura mi zrobiła.
Tak, Naura. No, no nie, no nie atakuj mnie.
Nie.
Jest, nie zatrzymał się. Nie zatrzymał. I będzie.
<laughs> I tak będzie.
Jaki ty duży.
C, M, I, Nau, Ra.
Dobra. Dobra, możesz najpierw... U, nie, uciekaj później.
Nie.
No, mądre.
Dziękuję. Co on zrobił? Naprawdę gratuluję.
Ja się nie mam uleczyć, a ty...
Udało się! Mamy to!
Gdzie wzrok?
Ej, ile ja mam za to może? pięćdziesiąt cztery na pięćdziesiąt sześć.
Ja mam tylko jednego...
Fly me to the moon!
To możemy otworzyć.
No to otworzymy.
Dobra, słuchajcie.
E, to jest na moim telefonie, więc nie będziecie tego widzieć.
No, to... Chwilka. To robimy tak i jeżeli coś tam jest, to wy teraz już widzicie to na jej profilu. No nie. No nic nie ma właśnie.
Monety osiem, El Primo i Karla.
I mamy Karla i... No właśnie, no bez sensu skrzynka w ogóle, nie? Ogólnie tak dziwnie.
No tak, tak, dokładnie.
Dobrze, to słuchajcie, i my już kończymy i widzimy się jutro na czym?
Yy, na nowym odcinku.
Na nowym odcinku, gdzie będziemy robić co?
Tak.
Otwierać megaboxy.
<laughs>
Chwila, musimy zobaczyć, czy w ogóle będą jutro megaboxy. Nie, to nie jutro.
mm, mm.
Słuchajcie. Nie. Czekaj.
Mega skrzynka, tak, jutro będzie mega skrzynka. I dlatego właśnie wynik i like? O co chodzi?
Jest sobie autokorekta.
A, dobra, no to my się już widzimy jutro na czym, Milena?
Na otwieranie
O czego otwieraniu?
skrzynek.
Jakich skrzynek?
<laughs> Normalnie.
Megaboxów! Dobra, widzimy się jutro, cześć.
<laughs>